Cześć kochani, witajcie. Jak widzicie, u mnie dzisiaj coś, czego jeszcze nie było. Taka nowość. Jest to taki mój w sumie autorski pomysł. Duża kartka na baby shower. Ten pomysł powstał, ponieważ sama właśnie idę na taką imprezę i pomyślałam, że fajnie byłoby dla przyszłej mamy stworzyć właśnie taką kartkę z miejscem na wpisanie się wszystkich osób. Stąd właśnie taki duży format. Ta kartka jest naprawdę duża, 28 cm na 28 cm. <laughs> Także jest ogromna. Zobaczcie, tak prezentuje się front. Kolekcja, której użyłam do wykonania tej kartki, to kolekcja od Stamperii, Mała Dziewczynka. Robiłam z wersji chłopięcej już dwa albumy, być może kojarzycie. Dodałam tutaj od siebie kilka grafik z innych kolekcji. Mamy również takie koraliczki w różnych kolorach. Mamy tutaj wytuszowane tekturki. One są takie dość grube, takie tworzą fajny efekt 3D. No i na samym takim, na pierwszy rzut oka widać tą śliczną dziewczynkę z króliczkiem. Mamy również konika, śpiącą owieczkę. No mega duża ta kartka. <laughs> Jak ją przysuwam, widzę, to bardzo obcina, więc będę starała się tutaj dobrze Wam pokazać. To jest tył. I pokażę Wam właśnie, co wymyśliłam do środka. Rozwiązujemy sobie wstążkę. I tutaj po otwarciu mamy takie wycięte, ozdobne kółeczka. I tu właśnie w te puste, białe kółeczka jest miejsce na wpisanie się wszystkich osób. Ja konkretnie wiedziałam, ile nas będzie, każda ma swoje kółeczko. Ono może nie jest jakieś bardzo duże, ale wystarczy na napisanie tam kilku zdań dla przyszłej mamy, jakichś życzeń, gratulacje. Więc tak to wygląda. No plus jeszcze te grafiki z tymi dziewczynkami, serduszkiem. No jeszcze tu jest motylek, no są przepiękne. Taka ogromna kartka. I jeszcze jak sobie ją zawiążemy, tak powiedzmy troszeczkę luźniej, zaraz Wam pokażę. O, powiedzmy w ten sposób. To ona dodatkowo może sobie fajnie stać. No teraz nie wiem, czy to będziecie dobrze widzieć.
Ale ta kartka jest dość sztywna, ona tu jest zrobiona z podwójnych, takich grubszych papierów, plus jeszcze oklejona papierem skrapowym, więc ta grubość jest, myślę, taka odpowiednia. I jak sobie ją postawimy, ona fajnie się tu trzyma. No, za bardzo tego z góry nie widać, no ale właśnie można ją postawić gdzieś właśnie w widocznym miejscu, na takim przyjęciu, no, tworząc taki może efekt zaskoczenia, <laughs> mam nadzieję. Także taka nowość. Myślę, że taki ciekawy pomysł. Koniecznie dajcie mi znać, co myślicie, czy Wam się podoba taki pomysł. No i samo wykonanie tej karteczki. Możecie napisać, co myślicie. Będzie mi bardzo miło. A widzimy się w kolejnym filmie. No, tym razem chyba Wam nie zapowiem, co to będzie, ponieważ jeszcze sama nie wiem, ale mam nadzieję, że coś fajnego. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!